I zadajemy sobie to pytanie od sześciu, sześciu tysięcy lat. Dzień dobry! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Myśli Nieogolonych, czyli wszystko a propos tego, czym się zajmujemy. Było o spowiedzi, było o roletach, dziś będzie o modlitwie. Słuchajcie, byłem kiedyś na rekolekcjach, tak mi też to się zdarza. Był tam jeden uczestnik, który postanowił się nawrócić z Nowym Rokiem. Jako że te rekolekcje były przez ferie zimowe, no to tego czasu na nawrócenie i na diametralną zmianę życia nie miał za wiele. I była taka sytuacja. On do mnie podszedł podczas Eucharystii, jak już otrzymałem Komunię Świętą, i się mnie spytał, jak się modlić po Komunii Świętej, ogólnie jak się modlić. Ja nie ukrywam, że mnie trochę wcięło i troszeczkę go zignorowałem i powiedziałem mu, wiesz co, powiem ci później, bo msza święta nie jest od gadki. I co on zrobił? On poszedł do tego księdza, który to prowadził, i uzyskał wyczerpującą, mam nadzieję, teorię na temat naszej modlitwy, jak się należy modlić. Także ten odcinek jest skierowany poniekąd dla niego, ale też dla wszystkich, którzy mają problemy z modlitwą. Otóż, jeżeli masz problemy z modlitwą, jeżeli nie wiesz, jak się pomodlić, a chcesz, żeby twoja modlitwa była szczera, to porzuć wszystkie paciorki. Nie klep tego. Od ilości wyklepanych paciorków yy, nie zależy sprawa twojego zbawienia. Nie wiem, że ludzie tego nie potrafią zrozumieć, siedzą w kościołach i tylko ojcze nasz, ojcze nasz, ojcze nasz, albo tam ja, ja dam po prostu różaniec za różańcem. To jest tylko jakaś określona forma modlitwy. My z niej możemy skorzystać, będąc samemu, ale nie. I na tej takiej modlitwie chciałbym się dzisiaj skupić. Słuchajcie, piętnaście minut to jest mało, bo to jest ciut więcej niż jeden procent z całych dwudziestu czterech godzin, które my poświęcamy na przeróżne rzeczy, na jedzenie, na spanie, na naukę i tak dalej, i tak dalej. To jest nic przy założeniu takim, że Pan Bóg nam daje po prostu cały nasz dzień. Oczywiście wspominając fakt, że On jest ponad czasem, więc dla Niego forma czasu nie istnieje. Jak należy się modlić? Jeżeli masz problem z modlitwą, to zrób sobie takie coś, że na kwadrans rezerwujesz sobie dziennie ten kwadrans dla Boga.
I rozmawiasz z Nim tak, jak z najlepszym przyjacielem. Najlepiej opowiedz Mu cały swój dzień. Nie zapomnij Mu podziękować za to, że cię dzisiaj obudził i za to, że do tego kwadransu jakoś dożyłeś. Cytat na dziś myślę, że jest bardzo prosty, bo on jest z Księgi Wyjścia i jest tu taki kapitalny cytat. Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty trzeci, werset jedenasty. A Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. Drogi słuchaczu, życzę Ci, żeby Twoja rozmowa wyglądała tak, jak rozmowa Mojżesza z Bogiem. Żeby Twoja modlitwa właśnie taka była. Żeby wyglądała jak rozmowa z najlepszym przyjacielem. Dlaczego? Bo jemu możesz powiedzieć wszystko. A ludziom to zależy komu. Także rozmawiaj z nim tak, jak z najlepszym przyjacielem. I poświęć mu na to piętnaście minut. Słuchajcie, bardzo Was zapraszam do zasubskrybowania, do łapek w górę i do rozsyłania tego. I ogłoszenie. Jeżeli będziesz chciał, to albo w, na tym zagłówku tutaj, albo na tej szybie pojawi się odnośnik do wydawnictwa R T C K. Wydawnictwo Rób to, co kochasz. Bardzo Was serdecznie zapraszam do wejścia tam i zobaczenia, co tam ciekawego mają. No i tyle.